Atrakcji było co niemiara, organizatorzy stanęli na wysokości zadania. Samo miejsce było magnesem dla przechodniów, którzy często przypadkowo z ulicy wchodzili w gmach Uniwersytetu Przyrodniczego i w nim już pozostawali, korzystając z możliwości na przykład poznania nowych gier. W dwudniowym festiwalu wzięło udział kilkaset osób, spróbowało swoich sił w ponad trzystu grach planszowych. Wiele z nich było nowościami. Wolontariusze tłumaczyli zasady i można było stanąć do rywalizacji zarówno w sobotę, jak i niedzielę. Odbyło się po kilka turniejów przygotowanych przez wydawnictwa. Na najlepszych czekały oczywiście nagrody. Nie zwycięstwa w poszczególnych turniejach były jednak najważniejsze. Weekendowe spotkanie pokazało, że gry planszowe przeżywają renesans. Sporym zainteresowaniem cieszyły się te najnowocześniejsze propozycje, ale i również dużym te stare, sprawdzone jak Chińczyk czy Warcaby. Co ciekawe, Wrocław Games Fest odwiedzili zarówno młodzi, jak i nieco starsi. Zabawa była przednia, wielu już zapowiedziało swój udział w kolejnej edycji festiwalu. Warto było odwiedzić Centrum Naukowo-Dydaktyczne Uniwersytetu Przyrodniczego przy Placu Grunwaldzkim. Cieszy, że w dobie komputerów, tabletów i innych nowoczesnych urządzeń jest spora rzesza fanów spędzania wolnego czasu z przyjaciółmi czy rodziną przy planszach.